A gdyby tak rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady? Igor Przybylski, Scigacz.pl. Dzień dobry. Nie jest to wcale taki zły pomysł, biorąc pod uwagę fakt, że żyjemy w niezwykle stresujących czasach, a obecny pęd życia sprawia, że często brakuje nam czasu, by realizować swoje pasje i dzielić je z najbliższymi. Kalendarz firmowy jest wypełniony po brzegi spotkaniami, a także zadaniami, z których musimy się wywiązać i w ciągu całego dnia robimy wszystko, by znaleźć odrobinę dodatkowego czasu. Kontakt face to face z najbliższymi, z rodziną, z przyjaciółmi, z innymi motocyklistami zastąpiliśmy komunikatorami internetowymi, takimi jak WhatsApp, jak Facebook czy Instagram. I dzisiaj, będąc tutaj w Bieszczadach, a dokładnie w Polańczyku, firma Triumph Polska we współpracy z ProEnduro.pl kategorycznie się temu sprzeciwia, mówi stop i organizuje Triumph Tiger Meetup 2022, czyli zlot miłośników i posiadaczy Triumphów Tigerów. Triumph stawia na atmosferę, na kontakt międzyludzki, na wymianę doświadczeń, wymianę pasji i przede wszystkim dzielenie się doświadczeniem w fajnej atmosferze. Najważniejsza jest oczywiście jazda na motocyklu. Tutaj w Polańczyku nie brakuje krętych dróg, pięknych krajobrazów i dobrej zabawy. Zapraszam Was do obejrzenia relacji z Triumph Tiger Meetup 2022.
Ze mną Mariusz Łowicki, twórca ProEnduro.pl, redaktor naczelny portalu Scigacz.pl. Cześć Mariusz.
Cześć.
A powiedz mi proszę, wczoraj do Bieszczad, do Polańczyka zjechali posiadacze motocykli Triumph Tiger. Jak byś mógł powiedzieć, co się tutaj dzieje i jak oceniasz tą imprezę?
Słuchaj, co się tutaj dzieje? Pytania są dwa de facto. Co się tutaj dzieje? No cóż, dzieje się budowanie społeczności motocyklowej, w tym wypadku społeczności Triumpha. Dzieją się fajne rzeczy, czyli takie, które wydarzyły się wcześniej w innych markach, takich jak chociażby BMW, które zresztą na społeczności zbudowało swój brand nie tylko w Polsce, ale przede wszystkim na świecie.
Jasne.
I te późniejsze imprezy typu BMW Motorrad Days w Garmisch, to jest jakby pokłosie takich małych, organicznych rzeczy, które się działy w poszczególnych krajach i później ci ludzie wiązali się coraz bardziej z marką, wiązali się ze sobą i to sprawiało, że byli w stanie zrobić coś takiego racjonalnego, jak wsiąść na motocykl i wiele tysięcy kilometrów pokonać, żeby się z tymi swoimi znajomymi spotkać. I to jest taka pierwsza duża impreza, przynajmniej w której ja uczestniczę, Triumpha.
Po pandemii, prawda?
Raz, że po pandemii, dwa, że zmieniło się wiele, jeżeli chodzi o polskiego Triumpha, bo zmienił się importer, zmieniła się jakby skala sprzedaży Triumpha, to jest zupełnie inna marka w tej chwili niż była kilka lat temu, więc dzieje się tutaj bardzo dobrze. Jak ja ocenię? Myślę, że będziemy mogli sobie takie podsumowanie w paru słowach zrobić na koniec dnia, bo tak naprawdę mamy tutaj kilka czynników, takich jak ludzie, takich jak pogoda, jak trasa.
Na koniec.
Zobaczymy, myślę, że będzie tutaj można jakieś wnioski wyciągać za chwilę, ale zapowiada się bardzo, bardzo dobrze.
Jak się czujesz z tym, że za chwilę wypuścisz z klatki te wszystkie tygrysy i będą one latać po bieszczadzkich winklach?
Wiesz co, myślę, że ludzie potrzebują okazji do tego, żeby ze swoich motocykli skorzystać. Prawda jest taka, że jesteśmy pasjonatami motocykli, kupujemy je, wydajemy na nie pieniądze, ciężko zarobione, a często jest tak, że w tym takim codziennym biegu czasami trochę tracimy koncentrację na tym, że z tej frajdy, z tego motocykla trzeba zrobić użytek i w rezultacie takie imprezy są takim przypomnieniem, że jednak wpisuję to na sztywno do kalendarza, że to się na pewno wydarzy i co by się nie działo, czy pogoda jest taka, czy inna.
Bardzo Ci dziękuję, Mariusz.
To co? Jedziemy.
Ruszamy w trasę.
Dokładnie.
Encyklopedia Wiedzy, Mariusz Łowicki.
Dziękuję.
Jedziemy. Dzięki.
I widzimy się po południu na podsumowaniu tego, co się działo w ciągu dnia.
Moim i waszym gościem jest dzisiaj Weronika Kwapisz, ambasador marki Triumph, podróżniczka, felietonistka, pisarka i organizatorka Triumph Tiger Meetup 2022 w Bieszczadach. Cześć Weronika.
Witam, hej.
Żeby nie być gołosłowny, chciałbym zacząć od takiej ciekawostki. Mam tutaj książkę Weroniki. Napisała się w 2014 roku. Wszystko zaczyna się od marzeń. I w momencie, gdy ja postanowiłem, że zrobię prawo jazdy, a to była jesień, postanowiłem kupić tą książkę. Ogólnie oglądałem też dużo różnych motocyklowych filmików w internecie. Czytałem w zasadzie wszystko, co się da o motocyklach. I w momencie, gdy zakupiłem tą książkę, dostałem od ciebie ją z dedykacją i napisałaś mi wtedy bardzo fajny cytat. Ja go tutaj zacytuję. Igor, chwytaj marzenia niczym kolejne przejechane kilometry.
Udało się.
Udało się i dzisiaj sobie siedzimy tutaj obok siebie na Tiger Meetup i jest to dla mnie takie wielkie wow.
<laughs> Super. A dla mnie surrealistyczne doświadczenie, bo poprzez to, że udało mi się obydwie książki wydać samej, dzięki temu, tak jak i z Tobą miałam kontakt na przestrzeni tego okresu, odkąd kupiłaś książkę i zacząłeś realizować te też własne swoje marzenia. Jest to piękne doświadczenie i chyba też największa dla mnie laurka, że w takich pięknych okolicznościach przyrody mogę Ciebie spotkać.
Bardzo mi jest miło. Co możesz powiedzieć o Tiger Meetup? Jak opiszesz tą dzisiejszą imprezę?
Przede wszystkim wracamy po długiej przerwie z naszymi imprezami w Triumfie spowodowanej COVID-em tak naprawdę w dużej mierze, gdyż wcześniej odbywały się takie imprezy z cyklu Triumph Adventure Club.
Tak.
Zrzeszały najróżniejszych motocyklistów z naszej marki, zarówno jeżdżących klasykami, Tigerami, streetami, czyli cała pełna gama. Natomiast to jest pierwsza edycja, kiedy spotykamy się z użytkownikami Tigerów. Zmotywowało nas do stworzenia oczywiście tej imprezy w tym roku premiera dużego Tygrysa, Tigera 1200, chęć też naszych klientów przetestowania tych motocykli, więc w dniu dzisiejszym i wczoraj podczas trwania tej imprezy mają możliwość przetestowania pełnej gamy, jeśli chodzi o Tigery, ale także zapoznania się z Rocketem czy ze Scramblerami.
Jasne. Już wiemy, że impreza się udała, bo mieliśmy możliwość pojeździć po pięknych bieszczadzkich trasach. Czy w przyszłym roku planujecie Tiger Meetup w jakiejś innej lokalizacji, czy będą to również Bieszczady?
Na pewno, bo już widzimy, że tak powiem, chęć spotkania się kolejny raz z naszymi klientami, ale także oni będą <laughs> Wymuszają trochę na nas taką imprezę, bo jak widzimy po reakcjach, bardzo im się ona podoba. Przyjechały osoby z całej Polski, z Białegostoku, ze Szczecina, z Wrocławia, Poznania, Rybnika, Warszawy, Katowic.
Z całej Polski, tak. Z Katowic.
Tak. Po prostu jest to niesamowite. Naprawdę ludzie nawinęli kupę kilometrów, żeby tutaj przyjechać w piątek. Część się urwała z pracy, <laughs> część osób przyjechała naprawdę późną porą, około nawet godziny 12, więc jest to niesamowite, że jest taka chęć integracji. Są to naprawdę pozytywnie zakręcone osoby, które mają różne doświadczenia motocyklowe. Część jest na początku tej przygody motocyklowej, a część to już naprawdę są <laughs> wyjadacze, którzy zjedli niejedną oponę na asfalcie i pokonali niejedną trasę, więc jest to super doświadczenie dla wszystkich, że mogą poznać nowe osoby, zainspirować się własnymi historiami i właśnie to wszystko się odbywa wokół tygrysów, więc jest to super doświadczenie.
Jasne. Super. Jak to jest przejechać 12 tysięcy kilometrów na 125?
Wiesz co, ja się śmieję, że niezależnie jakim motocyklem jeździmy, czy to jest klasyk, czy to jest turystyk, czy to jest sport, jest ten sam wiatr we włosach.
Mhm.
I wiadomo, że większość z nas, nawet ja, co prawda przy moich gabarytach jest to nieosiągalne marzenie, chciałabym Tigerem 1200 jeździć, ale <laughs> niestety mam za krótkie nogi i musiałabym chyba mieć jakieś specjalne buty na obcasach, żeby móc tego dokonać.
Jasne. Mhm.
Natomiast no, ja się śmieję, że jeżdżąc motocyklem tych wspomnień nam nikt nie odbierze.
Tak, to zostaje.
Przyjdzie taki moment w naszym życiu, że osiądziemy na fotelu bujanym, bo już może zdrowie nie będzie na to pozwalało, ale te wspomnienia dalej będą tą iskierkę w środku w nas, że tak powiem, rozbudzały chęć realizacji może innych, dużo mniejszych marzeń, ale dalej motywowało do kolejnych jakichś realizacji celów i fajnych zajawek.
Mhm. Super. A czy możesz zdradzić, jak zaczęła się Twoja współpraca z Triumfem? Czy to miało miejsce po wydaniu właśnie tej książki?
Moja współpraca z Triumfem się wydarzyła tak, że po tym marzeniu zrealizowanym 125 marzyła mi się Ameryka.
Mhm.
Nie na amerykańskim motocyklu, tylko właśnie na Bońku Bonneville'u.
Rozumiem.
Wypatrzyłam go kiedyś na warszawskiej wystawie motocyklowej i po prostu ten motocykl zaskarbił sobie <laughs> moje serce, bo miał chromy, bo był klasyczny, ale też osiągalny dla mnie po prostu fizycznie przy moich gabarytach. Nie za wysokie siodło.
Czyli Bonneville jest Twoim prywatnym jakby motocyklem.
W chwili obecnej nie, niestety.
Okej.
Trochę jak to kobieta szybko zmienia motocykle jak rękawiczki, ale no to też się wiąże ze współpracą moją z Triumfem, że po prostu mam do dyspozycji pełną gamę motocykli i ponieważ ten nasz sezon no jeszcze nie trwa 12 miesięcy, tylko najczęściej 8, więc chcę, że tak powiem, możliwie jak najszybciej sprawdzić wszystkie dostępne na dany rok motocykle, więc dzisiaj przyjechałam małym Tigerem 660 Sport.
Mhm. No niestety.
Tak naprawdę jest to moja pierwsza podróż tym motocyklem tutaj. Bardzo fajne zaskoczenie. Przedtem miałam okazję jeździć przez cały sezon Tridentem, czyli motocyklem, który ma dokładnie ten sam silnik, ale to już jest owiewka, dużo, dużo wygodniejsze ustawienie jest kierownicy, siedziska, więc przejeżdżając to blisko 400 km tutaj na miejsce, 6 godzin w siodle, Tak naprawdę jeden postój po drodze i nie czułam żadnego zmęczenia.
Mhm. Gabarytowo mniejszy. Mhm.
A jak wiesz, bo czytałeś <laughs> moją książkę, że lubię jeździć klasykami i to bez owiewki, więc to jest zupełnie inny komfort, inne pokonywanie tych kilometrów, inne zmęczenie też z nas wychodzi, jak tej owiewki nie ma.
Oczywiście. Tak.
Ale no wtedy bierzemy wszystko na klatę, całą tą aurę podróżowania, więc
Mam wrażenie, że 24 godziny w ciągu dnia to dla Ciebie za mało.
ostatnio tak, <laughs> dużo się dzieje, bo coraz więcej dostaję zadań, jeśli chodzi o współpracę z Triumfem. Na różnych polach współpracujemy, staramy się rozwijać tą markę na polskim rynku, więc faktycznie jest to rok dla mnie intensywny. Mało tego, w tym roku miałam okazję być producentem niezwykłych Bałkanów Prokopa, serialu.
Premiera już wkrótce, najbliższy poniedziałek.
Tak, za moment premiera pierwszego odcinka, dokładnie tak. W sumie mamy zaplanowanych 8 odcinków. Bracia Prokop są świeżymi motocyklistami, więc też mi było bardzo fajnie, wiesz, wielką radość sprawiało obserwowanie, jak się rozwijają na tych motocyklach.
Mhm.
Marcin ma od 2 lat dopiero prawo jazdy, jego brat Sebastian od roku, więc jest mi niezmiernie miło też, jak zresztą wcześniej organizowałam dla naszych klientów różne wyjazdy i po Polsce, i zagraniczne, obserwować, jak ta pasja w ludziach się rodzi do podróżowania, więc
Tak. A propos obserwacji, czy możesz zdradzić, czy coś ich zaskoczyło w trakcie podróży na Tigerach, czy generalnie obeszło się bez niespodzianek?
chyba wszystko. Nie, nie. Każdy dzień jest przygodą, nigdy nie wiesz, co się kryje za zakrętem, więc tych <laughs> niespodzianek na pewno nie brakowało.
Mhm.
I chyba najlepszą taką esencją całego tego wyjazdu, że podsumowaniem przez Marcina, gdyby wiedzieli, na co się piszą, to by się chyba tego nie podjęli, ale jednak są dumni, <laughs> tak, ale jednak są niezmiernie dumni, że im się udało i po prostu wrzucili jedynkę i ruszyli z nami przed siebie w drogę, bo no jest to przygoda życia.
Albo dwa razy zastanowili najpierw? Okej.
Zresztą każdy z nas pamięta pierwszą naszą wyprawę motocyklową i tych wspomnień naprawdę nam nikt nie odbierze, więc ja się cieszę, że mogliśmy uczestniczyć, a Państwo będziecie mogli zobaczyć podczas tych trwania 8 odcinków po prostu, co przeżyli, <laughs> czego doświadczyli na własnej skórze.
Tak. Już się nie możemy doczekać tak naprawdę.
Super.
Powiedz mi na koniec, czego Ci życzyć? Co Weronika Kwapisz ma jeszcze takiego w głowie, co chciałaby zrealizować?
Chyba przede wszystkim szerokości.
Może kolejna wyprawa?
To jest najpiękniejsze, to co my sobie możemy motocykliści życzyć, nowych horyzontów <laughs> przed nami, bo to też jest ważne, żeby każdy dzień troszeczkę się różnił od poprzedniego, bo łatwo jest przywyknąć do dnia dzisiejszego, do naszych nawyków, a jednak motocykle są tym bodźcem, które pozwalają odkrywać nowe horyzonty, nowe miejsca, otwierać się na świat, na ludzi, więc tego sobie i Państwu życzę po prostu szerokości i przyczepności w życiu, ale i też na motocyklu.
Mhm. A ja tego życzę również Tobie. Bardzo Ci dziękuję, Weroniko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia na trasie.
Do zobaczenia. Do zobaczenia. Pozdrawiam.
To i co, Igor? Dzień dobiega końca, chociaż jeszcze nie impreza.
Tak, to prawda.
Żywiec Zero. Obiecaliśmy sobie na początku dnia, że zrobimy jakieś krótkie podsumowanie tego, jak ten dzień się rozwinie i co w ciągu tego dnia nam przyszło do głowy w temacie przemyśleń o tych imprezach.
To prawda. Bardzo fajne trasy. Pogoda dopisała, bo zapowiadało się kiepsko, a wyszło słoneczko. Także
Tak, trasy w Bieszczadach są <clears throat> bardzo fajne. Myślę, że jak te remonty dróg się poprawią, to będzie to jedna z bardziej kultowych miejscówek do jeżdżenia.
zdecydowanie
Takie moje przemyślenie z tego dzisiejszego dnia jest takie, żeby jak jedziecie w Bieszczady, to nie myślcie tylko o tej wielkiej pętli bieszczadzkiej, o tych wszystkich takich najbardziej ogranych miejscach typu Solina i Wetlina i tak dalej. Ale jak pojedziecie kawałeczek na południe i kawałeczek głębiej w te Bieszczady, to tam jest mnóstwo bardzo fajnych dróg, które teraz się odremontowały i są naprawdę fajnym miejscem do odkrycia. Ja zresztą sobie po dzisiejszym dniu obiecałem, że przyjadę tutaj na grubszy weekend i będę...
warto zjechać sobie z drogi w jakiś mały...
Tak, trzeba odjechać trochę na bok i tam się porobiło dużo fajnych miejsc. A jeśli w ogóle chodzi o to nasze spotkanie w ten weekend, to tak naprawdę myślę sobie, że to nie ma większego znaczenia, czy my jesteśmy w Bieszczadach, w Beskidzie Niskim, czy na Dolnym Śląsku, w Kotlinie Kłodzkiej, czy w ogóle gdziekolwiek indziej w Polsce. Fajne jest w tych imprezach to, że one trochę animują ludzi do jeżdżenia na motocyklach, bo prawda jest taka, że i te przebiegi nam spadają, i demografia tutaj wjeżdża nam do tego, co się dzieje w tym naszym motocyklowym światku. I mamy mniej czasu, i więcej obowiązków, i dzieje się tyle rzeczy, które sprawiają, że my tymi motocyklami niestety w sposób taki jak na zachodzie jeździmy coraz mniej, więc fajnie, że się spotkaliśmy, fajnie, że przy okazji
Tutaj czas płynie wolniej, więc możemy korzystać po prostu z jazdy na motocyklu.
tak, tutaj czas płynie wolniej, można sobie tutaj żywca zero odpalić i po nim przysiedzieć przy ognisku. Więc tak na dobrą sprawę w ramach tego podsumowania myślę, że możemy mówić o naprawdę udanym i evencie, i dniu, i w ogóle i takim fajnym spotkaniu, które mam nadzieję, że będzie działo się cyklicznie, bo te imprezy Triumpha.
Liczymy na kolejny rok, że
Tak, ja myślę, że to jest sposób na budowanie też społeczności wokół danej marki, to o czym rozmawialiśmy rano, że te że te marki jakby zrzeszają, agregują pewne typy ludzi.
Triumph ma wielu zwolenników i myślę, że po takim wyjeździe ich przybędzie jeszcze więcej i rodzina Triumphów będzie się na pewno rozwijać coraz bardziej.
Pewnie tak. Dokładnie, natomiast oczywiście, że tak, natomiast prawda jest taka, że takich spotkań jest więcej. Teraz w ogóle równolegle do tego, co się dzieje, jest spotkanie miłośników Hondy, Africa Twin, tutaj się spotkają miłośnicy Tigerów, wiem, że gdzieś tam jeszcze są jakieś inne spotkania motocyklowe i to jest właśnie najważniejsze, żeby ci ludzie po prostu tymi motocyklami jeździli i żeby takich po prostu spotkań było więcej, bo po prostu warto na nie przyjeżdżać i też one sprawiają, że mamy tą motywację, żeby wsadzić tyłek na motocykl i się po prostu tym motocyklem przejechać.
Było więcej.
Także przyjeżdżajcie na kolejne edycje.
Fantastyczne podsumowanie. Przyjeżdżajcie na kolejne edycje Triumph Tiger Meetup. Zapraszamy.
Dzięki.
Dzięki.